Tutaj też wyłazi, ale najbardziej to z tego tutaj wszędzie. I tutaj od dołu to już wywieszało całkiem. Zobacz.
No tak, no.
Zobacz. O, widzisz? A mam kurtkę taką, wiesz, z tą zieloną, z takim lisem.
Mhm.
Podobny jak, podobny jak twój, nie? Dziewczyno, on ma dwanaście lat, ani jedno nie wypada.
Tak ma być generalnie. Według to jest jakość firmy Ochnik. To jest jakość firmy Ochnik.
O matko.
Proszę bardzo, to jest jakość firmy Ochnik. Teraz idę sobie powrywać tutaj. To, to są sztuczne badziewia. No, zobaczmy tu. Tu nic nie wychodzi. Nic nie wychodzi. Nic nie wychodzi. Jakieś drobinki.
A, na zamek. Na zamek.